Wiersz y, dla uczczenia powstańców Warszawy wygłosi blogerka Anarchia.
Dzisiaj wysłuchacie Państwo wiersza powstańczego, którego autorem jest Józef Szczepański, pseudonim Ziutek, dowódca drużyny w batalionie Parasol, uczestnik lipcowego zamachu na generała S S Koppego, dwukrotnie odznaczony Krzyżem Walecznych. On również, warto wiedzieć, jest autorem napisanej w pierwszych dniach powstania słynnej piosenki Pałacyk Michla. Takiej piosenki radosnej, yy, zaczepnej, zadziornej, yy, optymistycznej. Yy, Ten wiersz, który za chwilę przeczytam, powstał w ostatnich dniach sierpnia. Podawane są różne daty, dwudziesty szóstego, dwudziestego szóstego sierpnia albo dwudziestego dziewiątego, w każdym razie pod koniec. I wybrałam go specjalnie na dzisiejszą okazję, na w dzisiejszą miesięcznicę. Na pewno domyślicie się Państwo dlaczego. Wiersz ten jest krzykiem ginącego miasta i jednocześnie gorzkim świadectwem losów powstania. Józef Szczepański, Ziutek, zmarł w powstańczym szpitalu po ranach odniesionych w walce dziesiątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Czekamy Ciebie, czerwona zarazo, byś wybawiła nas od czarnej śmierci, byś nam kraj przedtem rozdarwszy na ćwierci, była zbawieniem witanym z odrazą. Czekamy Ciebie, Ty potęgo tłumu zbydlęciałego pod Twych rządów knutem. Czekamy Ciebie, byś nas zgniotła butem swego zalewu i haseł poszumu. Czekamy Ciebie, Ty odwieczny wrogu, morderco krwawy tłumu naszych braci. Czekamy Ciebie, nie żeby Ci spłacić, lecz chlebem witać na rodzinnym progu. Żebyś Ty wiedział, nienawistny zbawco, jakiej Ci śmierci życzymy w podzięce i jak bezsilnie zaciskamy ręce, pomocy prosząc, podstępny oprawco. Żebyś Ty wiedział, dziadów naszych kacie, sybirskich więzień ponura legendo, jak Twoją dobroć wszyscy kląć tu będą. Wszyscy Słowianie, wszyscy Twoi bracia.
Żebyś ty wiedział, jak to strasznie boli nas, dzieci wielkiej, niepodległej, świętej, skuwać w kajdany łaski twej przeklętej, cuchnącej jarzmem wiekowej niewoli. Legła twa armia zwycięska, czerwona, u stóp łun jasnych płonącej Warszawy i ścierwią duszę syci bólem krwawym garstki szaleńców, co na gruzach kona. Miesiąc już mija od powstania chwili. Łudzisz nas czasem dział swoich łomotem. Wiedząc, jak znów będzie strasznie potem powiedzieć sobie, że z nas znów zakpili. Czekamy ciebie, nie dla nas, żołnierzy, dla naszych rannych. Mamy ich tysiące i dzieci są tu, i matki karmiące, i po piwnicach zaraza się szerzy. Czekamy ciebie, ty zwlekasz i zwlekasz. Ty się nas boisz i my wiemy o tym. Chcesz, byśmy wszyscy tu legli pokotem naszej zagłady pod Warszawą czekasz. Nic nam nie zrobisz. Masz prawo wybierać. Możesz nam pomóc, możesz nas wybawić lub czekać dalej i śmierci zostawić. Śmierć nie jest straszna. Umiemy umierać. Ale wiedz o tym, że z naszej mogiły nowa się Polska zwycięska narodzi. I po tej ziemi ty nie będziesz chodzić, czerwony władco rozbestwionej siły. Jak wiecie Państwo, chodził po naszej ziemi. Ten wiersz, który opisywał powstańczą sytuację taką, jak ją widzieli, widzieli powstańcy walczący wówczas, patrzący na praski brzeg Warszawy, gdzie przez kolejne tygodnie Armia Czerwona zbierała swoje siły do dalszej ofensywy. Nie znali y, takiego historycznego faktu, że oto szesnastego sierpnia N K W D powołany przez Stalina, czyli Pol-, nie N K W D, tylko P K W N, Polski Komitet Wyzwolenia Narodowego, podjął decyzję. Powtarzam, Polski Komitet Wyzwolenia Narodowego. Decyzję, która brzmiała: jeżeli powstanie zwycięży, wówczas zostanie powo-, powołany złożony z czterech dywizji korpus ekspedycyjny, który pod wodzą generała Kieniewicza i pułkownika Radkiewicza spacyfikuje powstańczą Warszawę. I to jest powód, dla którego dziś wybrałam ten wiersz. Dziękuję.